Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Jako że jest niedziela, to oczywiście za żadną robotę się nie biorę, tylko tradycyjnie spacer z Edziem po lesie. Tylko że od rana pada deszcz, już jest dosyć późno. Dalej pada, ale teraz to bardziej tak siąpi jeszcze w lesie. To aż tak bardzo nie czuć. Mam nadzieję, że mi sprzęt nie zamoknie, bo byłby kłopot. Plus jest taki, że grzybiarzy praktycznie nie ma, chociaż tu koło mnie jedni państwo od rana chodzili twardo. Tak lało, oni chodzili, jakieś takie kubraki mieli na deszcz. No ale się nie dziwię, wiecie, jak ktoś chodzi do pracy, a jest takim zapalonym grzybiarzem i lubi chodzić na grzyby jak ja i ma wolną tylko niedzielę, to pada czy nie pada, jaka pogoda by nie była, też bym poszedł. No ale że ja mam ten luksus, że mieszkam w lesie i mogę chodzić prawie codziennie, to dzisiaj nawet koszyka nie wziąłem. Pójdzie się za dwa trzy dni, popadało, może po deszczu trochę ruszy. No i plus taki, że niedziela, jak jest najwięcej grzybiarzy, to nie ma ich praktycznie wcale, to zawsze będą większe szanse, że będzie mniej przezbierane. Nie oddalam się daleko od bazy. Zaraz tu jakieś małe kółko zrobimy, no bo jednak pada. Teraz tak siąpi, ale za chwilę ma znowu lać. To polecimy pod kominek, się rozpali, się rozgrzeje człowiek, bo chłodno jest, zimno dzisiaj, nie wiem, tam zapowiadali z osiem stopni, ale chyba mniej jest. Chociaż też to wiadomo, od deszczu też odczucia, że jest chłodniej, ale rundka musi być. W tym tygodniu to chyba codziennie chodziliśmy po lesie i to tak godzina to najmniej, zwykle, zwykle więcej. No i od paru dni też codziennie rano latamy poza zielonką. No ale dzisiaj lało, to dzisiaj rano nie chodziliśmy, ale dzisiaj jest niedziela, to może być taki jeden dzień odpustowy. A jest nas już sześćdziesiąt tysięcy. sześćdziesiąt tysięcy osób subskrybuje ten mój kanalik. Dla mnie to jest kompletnie niepojęte, kompletnie to do mnie nie dociera. Jak sobie pomyślę, ile to jest osób. Ja nie wiem, czy w Polsce jest taki stadion, na który tyle osób wchodzi. To jest już całkiem spore miasto. No aż nie mogę w to uwierzyć. Bardzo serdecznie dziękuję za każdą subskrypcję. Każda kolejna to dla mnie oczywiście dodatkowa motywacja do nagrywania gniotów, przykładania się do nich. Jak wychodzi? Jako tako, wiadomo, nie wszystkie są ciekawe. Czasami jest nudno, czasami jest powtarzalnie, ale wiecie, ja nagrywam daily. Jakie życie na wsi, takie i gnioty. Raz jest ciekawiej, raz się coś dzieje, a czasami jest bardziej bez wydarzeń nadzwyczajnych. Pewnie niektórych osób to już nudzi. Jutro poniedziałek, znowu będzie sprzątanie u wszystkich, to już po raz nie wiem, który, pewnie pięćdziesiąty, to wiadomo, że tam pewnie fajerwerków nie będzie, chociaż nie wiadomo, może coś się wydarzy. Ja też mam taką zasadę, że nie wymyślam na siłę, bo jakbym chciał robić takie, wiecie, jak to się mówi, clickbaity na przykład, żeby mieć dużo wyświetleń, dużo czasu oglądania, to wiecie, bocianka bym schował do szafy i zrobił, że bocianek zaginął, potem go szukał, potem go, nie wiem, znalazł na strychu i tam wymyślał takie różne głupoty, ale oczywiście mam zasadę, że tego nie robię, nie ściemniam, takie jak jest życie, to co się dzieje, to To po prostu nagrywam. I dla mnie jest bardzo niesamowite, że aż tyle osób to ogląda. Bardzo dziękuję też za wszystkie wiadomości. Nie na wszystkie odpisuję, chyba nawet na większość nie, nie odpisuję. Za co przepraszam, ale jest tego sporo. Dużo mi umyka. I też wiecie, czasami nie wiem po prostu, co odpowiedzieć, ale za wszystkie bardzo serdecznie dziękuję. Dużo osób do mnie pisze, że te gnioty poprawiają humor. Czy tym, co piszą, czy ich najbliższym, że mają dobrą energię na cały dzień. Też dla mnie to jest dosyć zaskakujące, że taką dobrą energią ja zarażam. Ja raczej nie jestem człowiekiem jakimś takim, wiecie, ekstrawertycznym, napompowanym energią, co, co tak wiecie, nakręconym. Ale jeżeli komuś poprawiam humor, to, to bardzo się cieszę. No po to też te gnioty są. I naprawdę niektóre wiadomości, one są bardzo prywatne, to nie będę wam czytał, ale niektóre naprawdę są, że, że tam ludzie mieli jakieś ciężkie chwile, tam wiadomo, jakieś choroby, nie choroby i, i codzienne gnioty jakoś je podnosiły na duchu i, i za każde takie słowo bardzo dziękuję. Bardzo mi to napędza, żeby cały czas te gnioty robić. No i jest nas już sześćdziesiąt tysięcy. Dobra, wracamy do chałupy. czterdzieści minut na dzisiaj musi wystarczyć, bo coraz bardziej pada, a ja nie mam parasolki. Wcale nie mam. Muszę sobie kupić, bo na taki deszczyk to by była akurat. Albo gdzieś dalej nas deszcz złapał, to wiecie, zawsze strach, że mi ten sprzęt pozamaka, bo to, bo to no, to byłby kłopot, no. Potem nie ma czym nagrywać. Także lecimy, rozpalamy w kominku, się trochę ugrzejemy, bo zimno, mokro, nieprzyjemnie dzisiaj jest na dworze. Taka, jak to się mówi, barowa pogoda, niektórzy mówią. Ja bardziej mówię kominkowa, bo jak tak deszcz stuka o blachę w kominku napalić, przy kominku posiedzieć, to sama przyjemność. O, a muszę go pochwalić, prawie w ogóle nie ciąga dzisiaj. O, go pochwaliłem, to trochę tam pociągnął, ale nie jest źle. Wczoraj pochodziliśmy na tej krótkiej smyczy i dzisiaj dużo lepiej. Ani razu mnie tak jakoś mocniej nie szarpnął czy coś. Luks. Może tak by robić, że czasem mu zmieniać, a w sumie to mogę na krótko przymknąć i już. Chodź, lecimy do domu, chodź. Idziemy w kominku napalić. A się rozpadało? W samą porę przyszliśmy, się tu u królików schowałem pod dachem. Do domu już niedaleko. A króliki co? Po piwnicy latają, jak zawsze. Dzisiaj niestety bez zielonki, ale dostały gałązki tapinamburu, czy jak to się tam mówi. Coś tam sobie pochrupały. O, ktoś mi pisał, że te świerkowe czy sosnowe gałązki dobrze im teraz dawać. A nie wiem, muszę o tym poczytać, bo to dzisiaj zobaczyłem ten komentarz, jeszcze nie sprawdzałem. No można by, u mnie to nie brakuje takich przysmaków. Wiem, że kozy lubią obgryzać te gałązki, ale czy króliki, czy im się daje iglaste, czy tylko liściaste drzewka? Owocowe można by im dać, ale owocowe to ja mam malutkie, tam nie ma co obcinać. A nawet nie wiem, kiedy się przycina te drzewka owocowe. Kiedyś się tam przytnie.
No dobra, trzeba jakoś pochować, bo już mam wszystko mokre. I co? I lecimy do chałupy, palimy w kominku. A tobie to deszcz nigdy nie przeszkadza. Przyjdziesz do domu, to się będziesz ocząchiwał. Chodź biegiem. Ta, w piłkę jeszcze weź. Na pewno teraz z tobą pogram. Całe towarzystwo pochowane. O, jeden ten kurczak, kurczak, to on już duży kogut. Ten, co mi na kolana przychodził, tylko się poszedł przejść, a tak to po wszystkich kątach. Bocianek, chowaj się, on tam leci. W kominku się już rozpala. Zaraz się zagrzejemy. Prawda? Się zagrzej trochę. dziesięć minut jesteśmy w chałupie, a on już pięć razy był na dworze i z powrotem. Nie może się zdecydować, bo by wolał ze mną posiedzieć, ale on nie lubi w domu siedzieć. Jeszcze teraz kominek się rozpali, to tyle go tutaj będę widział. Oczywiście, tak jak mówiłem, dwóch minut nie może usiedzieć w chałupie. Tylko na deszcz. To już chociaż na taras byś przyszedł. No chodź, chodź, no co będziesz mógł, no. Posiedź chociaż na tarasie. Bo co, dzisiaj jak tak mocno lało, to nawet go w kojcu zamknąłem. No bo tak to po dworze lata, cały mokry, się boję się przeziębić i coś. A tak jak w kojcu, no to w budzie leżał. Chociaż tyle. W końcu dał się namówić wejść do chałupy. O, i go przechwaliłem, ale przy samych drzwiach i muszą być uchylone, bo inaczej za gorąco i w nie stuka. Posiedź trochę w chałupie, bo cały mokry już jesteś. A w chałupie pomału, pomału robi się cieplej. Ja to naprawdę mogę godzinę siedzieć i się patrzeć w ten ogień w kominku. O, za waszymi radami staram się rozpalać w miarę od góry, to się dłużej pali, to jedno, a dwa, że szyba tak nie zachodzi i tak dymu nie idzie. Ogólnie lepiej, jest tylko jeden minus, dużo wolniej się dom nagrzewa, no ale wiadomo, jeszcze nie ma mrozów i oby prędko nie było, bo trzeba będzie krany na dworze pozakręcać i wtedy jest najgorszy okres, bo trzeba całą wodę wszystkim nosić z domu, a trochę tej wody trzeba nosić, szczególnie wiecie, przy kaczkach, gęsi, a jak się zaczną mrozy, to i ten basenik będzie im zamarzał i trzeba będzie tylko w kurniku zrobić poidło, ale w kurniku mam już gniazdka, także jakby były duże mrozy, to może jakiś delikatny podgrzewacz do wody, są takie specjalistyczne, to nie będzie z tym problemu. No ale będzie u królików, będzie u gołębi. No zawsze to jest kłopot, te mrozy. Chociaż chyba lepsze mrozy niż plucha, prawda? W końcu tutaj usiadłem, to trochę siedzi ze mną. No posiedź, posiedź. A perełka w taką pogodę tradycyjnie śpi w pościeli. Teraz tu przylazłem, się kręciłem, to się obudziła, ale jaka zaspana. Ziewa, oczy jej się mrużą. A śpi, śpi, przecież nie będziesz myszganiać po dworze, jak leje deszcz. Oj, też chyba zaraz pójdę spać, bo to w taką pogodę to się nic nie chce.
Teraz to się rozpadało. Fest. Na kamerze nigdy tak za dobrze nie widać tych kropel. O, ostatnio coś czytałem, że ten, czy oglądałem, że jak na filmach robią deszcz, to z wozów strażackich leją wodę, bo takich zwykłych kropel to prawie że nie widać na nagraniu. Ale dobrze, dobrze, niech leje. Ta ziemia to potrzebuje wody. Już się nawet pomału, pomału, pomału zaczynają robić jakieś kałuże, co u mnie to się zdarza wyjątkowo rzadko. Największe są zawsze jak są roztopy, no bo ziemia zmarznięta i nie przyjmuje. A tak, ten piach to ile wody nie spadnie, to wszystko leci w głąb. Tylko kaczki i balbinka, to one się deszczu nie boją. W końcu to wodne ptaki. O właśnie, muszę, muszę zorganizować. Zostaw miotłę, Balbinka! Po co ja ją tam zostawiłem? Lecę po nią. Miotłę zabrałem, zajrzałem do kurnika, a tam wszystkie kury na grzędach i spać idą. A to dopiero po czternastej jest. No ale w taką pogodę to się nie dziwię. W taki deszczyk to dobrze sobie drzemkę zrobić. I dlatego w dzisiejszym gniocie to już wszystko. Dzisiaj długiego spaceru nie było, no ale pogoda nie dopisała. Jutro, pojutrze ma chyba już nie padać, a może i będzie więcej grzybów, a mniej grzybiarzy. To by było dobrze, bo dopiero pierwszą suszarkę ususzyłem, to jeszcze kilka by się przydało, żeby były zapasy na zimę. Także ja się z wami żegnam, zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć!